Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Ci, jak sobie poradzić z taką szlifierką, kiedy już nie trzyma się jej papier, czyli po prostu jak wymienić rzepa. Zapraszam. To jest sytuacja, która zdarza mi się przeciętnie raz na 2-3 tygodnie, kiedy po prostu papier nie trzyma. To jest szlifierka, której używam, ojeju, prawie piąty rok. Dwa razy miała wymieniane łożysko, dwa razy miała wymieniany ten pad. Pad jest generalnie dobry i naprawdę daje radę. Jedyne, co się zużywa, to rzep. Nie ma się co dziwić, to naprawdę robi robotę. Ta szlifierka szlifuje papierem 24, papierem 36, 40, także naprawdę jest katowana niesamowicie, więc myślę, że po prostu te rzepy zużywają się siłą rzeczy przy takich dużych obciążeniach. Znalazłem bardzo fajne wymienne rzepy, które po prostu trzymają dużo lepiej niż takie marketowe, ale też się zużywają, więc czas na nowy. Ok. Odklejam sobie rzepa. Muszę czymś to tutaj podważyć, żeby go złapać po prostu. Trzyma się bardzo, bardzo mocno. O, kurczę. Naprawdę trzyma się fest. Ok. Dla pewności sprawdzę sobie, czy te wszystkie śrubki, które są tutaj, są dokręcone. Ok. Dokręcone. Trzymają się. Ok. Tak. No i teraz pora na, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Teraz pora na nowego pada. Muszę sobie go jakoś tu złapać. No i co? Odklejamy rzepa. Folię od rzepa.
Celujemy w dziureczki. Dociskamy. Ok. No jest. On troszkę wystaje, ponieważ ta stopa jest już, <laughs> zeszlifowała się po prostu od dojeżdżania do krawędzi. Natomiast po pierwszym szlifowaniu ten papier się zrówna z dyskiem. No jest, mamy. Możemy przyklejać teraz gruby papier. Co jak zobaczycie, naprawdę mocno się trzyma. Też ten papier jest już zjechany. Nowy będzie się trzymał lepiej. Ok, to jest nowy. O, dużo lepiej. I to tyle właściwie z takiej mojej porady. Myślę, że to jest ważna rzecz, żeby to mieć ze sobą w czasie pracy, nie jeździć gdzieś, nie szukać po sklepach, po marketach. Te marketowe rzepy po pierwsze są pełne, nie mają otworów, a po drugie wytrzymują zdecydowanie krócej, papier po prostu się od nich odkleja. Także szlifiereczka naprawiona, możemy pracować dalej.